Dlaczego nie masz już metra wzrostu? Dlaczego nie wołasz cienkim głosem tato, tato i nie wyciągasz do mnie swoich małych rączek?
Dlaczego nie bierzesz mnie na ręce, przechodzisz ze mną koło kiosku i nie kupujesz mi obwarzanka?
Gdzie moje dziecko?
Gdzie mój ojciec?
Nie mam już dziecka!
Nie mam już ojca.
Ja też nie mam ojca, nie mam dziecka i nie mam ojca!
Potrzebny mi jest obwarzanek.
Mnie również potrzebny jest obwarzanek. Gdzie ojciec, co kupi mi obwarzanek?
Tato, obwarzanek.
Nie mam ojca, który kupi mi obwarzanek!
Obwarzanka.
Obwarzanka!
Dobrze, tato. Okres dzieciństwa minął już, a teraz do rzeczy. Co mi zostawiasz? Gdzie są twoje obligacje? Obligacje, tato!
Nie mam, nie mam, mówię ci!
Nie denerwuj mnie, tato! Dziecko jest smutne i złe jak zwierzę. Powiedz, co mu zostawiasz, pociesz się natychmiast.
Wypręża. Nazywam się Hojbiter!
Nazywam się Brona Cacki. Czy mogę zostać?
Brona Cacki ma w sobie coś pięknego, coś, czego nie zauważyłem przedtem. Oto skostniałe serce zaczyna znowu marzyć. Cała kamienna warstwa, która zebrała się na brzegach moczowodu, zostanie wkrótce wylana i z przodu spodni powstanie wypukłość. Noc. Wielka czarna lokomotywa, która właśnie w tej chwili wyciąga z rozporków w piżamach na całej kuli ziemskiej miliony wagonów. Czyż nie znajdzie się na końcu długiej kolejki miejsce na jeszcze jeden mały wagonik? Uuu! Lokomotywa przeszywa ciemność, wstrząsa łóżkami, miętosi prześcieradła. Uuu! Nie mam! Nie mam! Nie mam! Nie mam! Nie mam!